Ale to jest piękne.
O, tak. Na piętrze kasyno.
Minuta i jesteśmy na miejscu, nie?
Tak, wreszcie, a nie 5 minut i siema, jestem na drugiej stronie.
Płyniesz. No.
O, a teraz wróć do mnie na wyspę.
Dobra, to ja się logam, mi się nie chce rodzić i pojutrze wpadnę. Chodźcie na pięterko, na pięterko, na pięterku zrobimy.
<laughs>
Jest więcej miejsca, jest więcej miejsca.
No nie, no i po dostałem.
One Night Casino, jakie bycze. Co jest?
Ile jest uczestników? Ile jest uczestników tego?
Ja nie mam jukeboxa.
A do góry, tak?
To zagrajmy wszyscy, no ilu jest uczestników?
Tak.
Let's go.
Dobra, dobra, obstawiamy może?
Ja lubię patrzeć.
Ej, nie mogę siadać na krzesło, czemu?
Ej, może ustalmy, Z pustą łapką, może ustalmy, że gramy o diamenty i każdy wchodzi o jeden diament do puli i zwycięzca wygrywa wszystko.
Pustą łapką. Dobra,
No dobra, to mam całe 0 diamentów.
O, Później Później się rozliczymy,
Ja ci pożyczę.
super.
później się rozliczymy, spokojnie.
Ja wystawiam Mikiego za mnie, bo ma lepszy refleks.
Czekajcie, bo tu
Krzesła w drugą stronę. Czekajcie, ile jest uczestników, ile jest uczestników?
Mi daj, mi daj.
Ile jest uczestników?
Tak. Musimy policzyć.
Postawię krzesła i będziemy siadać na
Na odwrót, na odwrót.
Nie wiem, kto chce ten, brać udział.
nich. Policzymy w ten sposób. Nie?
No wszyscy, jak to chce brać udział?
Wszyscy biorą udział, no.
Wszyscy, wszyscy, wszyscy.
Mitrix, daj na wódeczki.
Gdzie jesteś?
Tu za tobą.
Kolega? Jak za... O, ty faktycznie.
O ty, faktycznie.
Dobra, siadajcie na te, siadajcie na krzesełka.
Kawa z mlekiem? Bimber? Kto robi bimber o smaku kawy z mlekiem?
Jest jak
No właśnie paskudna jest trochę.
Ale poczekajcie,
Dzień dobry.
Siema. Eizo, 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 gramy.
Oddaj jukeboxa, bo podniosłeś.
Eizo, gramy w muzyczne krzesła.
Ojoj.
Każdy wchodzi po jeden diament, zwycięzca zgarnia wszystko. Gracie z nami?
Jak stary na weselu, wiesz jak jest?
Okej, a czemu gramy u nas w kasynie?
No bo jest... Jakie jest lepsze miejsce do zabawy?
Mamy stripteaserki.
Jakie jest lepsze miejsce ze stripteaserkami oraz o walki o hajs, aniżeli kasyno?
Tylko jakieś światełko tu zapalcie, bo tak ciemno troszkę.
Fulbright Boys?
A, Fulbright? Fulbright?
Nie mogę.
No ja imagine grać bez Fulbrighta.
Ale
Fulbrightowa afera.
Kto jeszcze się nie napił?
Ja się nie napiłem.
Ja jestem trzeźwy.
Ja też jestem trzeźwy.
Zaraz spadnę z tego kasyna.
Ja już piłem, dziękuję.
Bardzo.
Tak mnie rzuca.
Dobra, ile nas jest? Czekajcie, liczymy. Ej, zabierzesz udział, a chłopaki biorą też?
Nie, ja muszę, ja jestem tryhardem i muszę
Nie no, Ejzo, chodź tu, pij.
Dobra. Nie, on tryharduje, on dobra, daj mu tryhardować.
Na trzeźwo nie możesz kopać.
Daj mi też, Mitrix.
No właśnie.
Dobra, jedną rundkę mogę zagrać.
O, dobrze.
Jedną rundkę zagram.
Ale menele, że wyrzucacie na podłogę.
Dobrze, wszyscy zaczynają
Dobra. Wszyscy zaczynamy od siedzenia.
Po wpłacie wszyscy zaczynają siedząc.
Wszyscy zaczynamy siedząc.
A ile diamentów?
Jeden.
Jednego diamenta.
A, wpłacę.
A ja nie płaciłem.
Chodź, Miki.
Chodź, Kuki.
Ale później się rozliczymy. Później się rozliczymy.
Ja spektatorem jestem.
Okej.
O Jezu, jeszcze.
Jest za dużo krzeseł, za dużo krzeseł jest.
Czekajcie.
Te dwa krzesła z końca, żeby wywalił ktoś.
O, czekajcie jeszcze. O.
Sylaksik, chodź, napij się.
Nie.
Nie mogę wejść na krzesło. Zabawy.
A jak tylko w jukeboxach. Okej, to tamten.
Dobra, zabiera się jedno krzesełko, zabrane jest?
Jeszcze
Nie, ja zabieram podczas waszego chodzenia.
Aha,
Żeby nie było wiadomo, które.
Halo, siadać wszyscy, muzyka jeszcze nie.
Tak.
DJ! No.
O nie, ale że faza mi przeszła.
A czemu dwa?
Tutaj, połóż się tutaj, jak przychodzicie, połóż się tutaj, admin.
Dobra, spowalniaj, Mandzio.
Przechodząc,
To Miki spowalnia.
Połóż tutaj krzesełko takie, no dobra. I wracaj do kółeczka, admin. Chyba że tu odpadłeś, dobra.
Dobrze.
Słabi ci admin.
Dobrze. Czy admini, którzy odpadli, mogą stać tutaj jakby przy tej ścianie, żeby nie było, bo wy się mieszacie, wy jesteście wszyscy tacy sami.
Oho.
Ale im pojechałeś?
Oho, pożałujesz tych słów.
Dobrze.
Ksylak z jakiego wąsiura ma w ogóle.
A, no.
No, z Meksyku wrócił.
Okej, czekajcie, może ja zmienię płytę.
O, nowa płyta, nowy bangier.
Dawaj,
Ja uwielbiam ją.
O Boże, dobra.
Ona tu jest.
Oddaję krzesło z automatu, proszę bardzo, idę stąd.
I tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem, że porwę ją i serce schowam na dnie, bo ja uwielbiam.
Znowu admin?
Przecież zdążyłbym postawić.
Znowu admin odpadł.
Ale amatorzy.
Ty, ja myślałem, że ej, to bo Jezu się tak zatrzymał i nie wiedział, co się stało za bardzo, nie?
No dobra.
Pojebujn mi.
Znaczy, tancerki się kłócą.
No, tancerka spadła. Ty, tancerka lata, co jest?
Nowa emotka przy niku
Mąka jest, ile zabrał krzesełek.
Gabiksowa, dziękuję ślicznie.
Admin wyjmuj, admin wyjmuj.
Tylko nie wyjmij za wcześnie.
Oj, oj,
Oj, Sitek, oj, Sitek!
Sitek, daj diamenta swojego za wpłatę.
Czekaj, to idę, lecę po niego, zaraz jestem.
Spoko, spoko, spoko.
Idę po niego.
Elo Citroxy, gdy gdzieś się zobaczymy pewnie.
No, no okej, hejka, fajnie było.
I zaraz na czacie minus Citrox.
Nie, zaraz Citrox będzie siema, kopię dalej <laughs> debris, kolejne 40 wykopałem.
Z Netheru wychodzę, daj mi chwilkę.
O, Big Step!
Taki oszust admin. Idź stąd, co się zatrzymujesz, byku?
Ty, ten admin to strasznie oszukuje. Ja chyba wiem, który to.
Bo, no.
Ja wiem, który to chyba jest. Żaden inny by nie oszukiwał aż tyle.
To lepszy event niż na KM.
A wiecie, jak się nazywa ten bastion po francusku?
Bezczyn.
Basta.
Bezczyn.
Bastion.
O, Miki!
Nie To była runda, która sprawdzała, czy nie
Ledwo.
Młody Miki?
będą falstarty, ponieważ nie zabrałem żadnych 7.
O nie!
Nie, to była runda, która sprawdzała, czy ktoś nie usiądzie wcześniej. Dobrze, dobrze. Okej, lecimy znowu.
Halo GM, czekaj, łap diaksy. Za mnie i za diabeł.
Do skrzynki, do skrzynki, Citrox.
A, dobra, dobra.
Dzięki.
A, Miki! A, Miki!
Czerwony Miki!
Naprawdę? Naprawdę? On zdążył?
Co jest? Ale
Zdążył?
Co?
Co jest?
A dlaczego jest 7 osób, ale...
Nie. Admin strollował.
Admin odpadł, dobra, admin odpadł, admin
No nie, a że admin specjalnie odpada, żeby grać.
Admin se poszedł po prostu, dobra.
Nie, imo... Admin in, Miki out.
Admin strollował.
Miki oszuka, Miki wygra. Nie, Miki to wygra, nie.
Nie, ja i tak nie wygram, bo ja nie wiem, gdzie mam klikać, żeby siadać zawsze.
No,
Dobra, DJ dał mi taką nową płytę, więc może ją puszczę.
O.
This is the rhythm of the night.
Ja myślałem, że ekipa.
All night.
This is the Reebok or the Nike?
Oh yeah. The rhythm of the night. Esos son Reebok, son Nike. All night. Oh yeah. Pa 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 ra, pa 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 ra, pa.
Sorry, wpadka.
O, najgorzej!
Szybko!
Diabeł by zdążył!
Diabeł zdążyłbyś, zdążyłbyś!
Starego.
Zdążyłbyś, diabełku.
Łatwo, nie ma, patrzcie, lajtowo.
Ej, odpadł.
Ograłem.
Nie, nie, ja gram dalej.
Nie, no dobra, ważne.
Po co wstawałeś?
To diabeł, możesz pójść po diamenta tego. A nie, za ciebie Sitek, Sitek za ciebie, ta, Sitek za ciebie.
To już mi się Sitek wiesz?
Ja wpłaciłem, ja wpłaciłem.
Najgorzej.
Ale to jest HD.
Rozpieprzone są te schodki, nie da się tam usiąść.
O, tak, bangier wreszcie!
PPDS.
Ja z dziewczynami posiedzę. Dawać maleńkie, na kolana do wuja.
A co by...
O, o. Oho.
Aha. Co jest?
O nie, to myślałem, że to koniec! Myślałem, że to koniec!
Koniec!
Myślałem, że koniec!
Co to dzieje?
Odpadają.
Jamera nie znasz?
Pa, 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 pa.
O nie! O nie!
No.
Ale patrz, od razu do diabła poszła, nawet się nie zastanowiła.
Dobrze, dobrze.
No nie będę pod jaksy szła, nie
No, unlucky diabeł, ja też tu przybijam.
Sitek, daj mi te, jak masz te siedzonka.
Zapraszam.
Co? A, już daję.
Ej, ja mam jedno, wyrzuciłem.
O, ja w sumie mogę iść pod jaksy.
Poprosiłbym.
Ale ej, co ja gratuluję, w ogóle pierwszy dzień kasyna i od razu taki sukces, <laughs> nawet nie otwarte jeszcze.
Siema.
A jeszcze bez promocji nigdzie.
Ja jako ostatni reprezentuję bikini. Ty.
Biją się, halo, ochrona.
Bije.
Właśnie przeszkadza.
Proszę ich wynieść.
Ja no czekam na muzykę.
O, dwa!
O!
Płyta ekipy Plus. O, jednak nie.
Płyta ekipy.
W sumie bardziej buja niż ta ekipy.
No to jest chyba monetyzacja. Monetyzacja to super. Demonetyzacji bym się bał, czat.
Demotyzacja?
Czemu admin jest? A dobra, to ja nie. Nieważne.
Ja nie mam diaksów jak coś, bo nafty zebrała. i wylogowała się.
No jak coś, to pójdziemy po nie.
Freestołki jest.
Po prostu nie można przegrać i tyle.
O, i teraz jesteśmy już w nielegalnej budowli.
Ale czemerek w ogóle.
Oj, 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 oj!
Nie, no Miki, co ty zrobiłeś?
Mandzio, ty, generalnie wszyscy byli w grupie, a Mandzio był oddzielnie.
Tak. Tak, to jak w szkole.
Ja byłem w środku,
Gdzie mi tym dupskiem
Jestem przyzwyczajony.
Przyszedł stary z boczu.
Ty, Graf, a może ty ustaw na samym początku krzesełka, bo jak je ustawiasz, jak niknie, mnie to strasznie stresuje.
Indywidualista, bardzo dobrze.
No i bardzo dobrze.
Bo mi wpada to do ekwipunku to krzesełko co chwilę.
No, to jest najgorsze.
Bardzo dobrze.
O! Ale zabawa.
Oho, powrót do klasyka.
Klasyczek.
Rekę. No to nieźle.
To niezła reka.
JZW przyszedł kurier.
Niedziela
O 11?
O! Mitrix! Oj, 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 Mitrix!
Mandziora robi.
Ogólnie legenda głosi, że Kasyno zawsze wygrywa i na razie Aizo jest w top 3.
<laughs>
Coś mi tu nie pasuje.
Disco Inferno. Kuzon,
Ale patrzcie, Aha, to jest...
A to jest beat!
Co tu się dzieje?
Krzesełko musi zniszczyć gra.
O nie, nie chcę na to patrzeć.
Myślałem, że próbuję kota odgonić z kolan.
Oj, oj, oj!
Ale hard pojedynek.
Jak
Oj, Aizo idzie kopać debris.
Poszedł kopać debris, <laughs> wkurzony taki, kurde, cały ten nether rozkopie.
Ale Aizo na trzeźwo się nie da.
Nie, po diamenta poszedłem.
A.
Stójcie oboje przed tym krzesłem po prostu.
A będzie nagroda za top 3 chociaż?
Graliście kiedyś w test reakcji?
Tak. Sadzonka akacji.
No nie.
Odpada, odpada,
Halo, co Puzon?
Odwrót robisz, bo test reakcji, że jak nuta poleci.
Odpada.
Ty, to nie jest głupie, wiesz? To nie jest głupie. Ale wiesz, czekajcie. Nie,
Zróbmy tak.
Zróbcie tak, zróbcie tak.
No, słucham, muzyka przestała <laughs> grać.
Chłopaki, zróbmy to inaczej. Ja napiszę jakąś wiadomość na czacie. I jak tylko ta wiadomość wejdzie, to musicie nacisnąć na krzesełko. Ale jak ktoś inny napisze, to odpadacie.
Okej.
A to robimy pranka, że czekają, aż ten nick grafa się pokaże i będziemy spamować kropki.
Tak, a my spamujemy, no.
Ale to każdy, każdy, tak?
Nie, nie spamujcie, nie spamujcie.
Mi się bardziej podobało, że z
Nie.
Nie?
muzyką, że wyłączałeś muzykę i wtedy musimy usiąść.
Ale to będzie szybszy test reakcji, bo muzyka, wiecie, możecie mieć później czy coś takiego.
No dawaj, dawaj muzyczne krzesełka do końca.
No dobra, już idę do tego.
Muzyczne krzesełka to muzyczne krzesełka.
No dobra, idę do tego jukeboxa.
Powodzenia, powodzenia.
Niech oni stoją w miejscu i patrzą w krzesełko, tyłem do ciebie.
A, muzyczne krzesełko.
Nie no, niech tań.
Tyle, kto szybciej kliknie.
Naprawdę mamy siąść?
Sofy, Sylax, Jezu Boże.
Diabeł, O,
Pływał raz
Działa wam ten prawy przycisk myszy, czy nie działa wam ten prawy przycisk myszy?
Najebani, elegancko.
Nie, nie słyszę,
No.
Naprawdę?
Wakacje 2013.
Ale co? Nie słyszę.
Zobaczcie, jak dawno temu ta wiadomość była, wy staliście oboje.
Ale przecież nie ustaliliśmy, czy robimy krzesełka, czy nie.
No właśnie, my widzieliśmy, ale miało być na muzyczne.
No przecież nie ustaliliśmy, Graf.
Debated. Dobra, nie, okej.
<laughs>
Ale było to dość śmieszne. Dobrze, jak tylko usłyszycie piosenkę, to siadacie.
Jezu, ale wysokie fale tutaj.
A mamy się ruszać, czy mamy stać?
Macie stać, macie stać.
Ta, buja, no. Czekaj, bo jakaś syrena stoi tu na środku. Idź stąd, poczwaro.
O, już zeszło ze mnie.
Ale...
No to winner.
Kolano.
Admin, Akysz. Nie, Mandzio, Mandzio.
A co z reakcji?
A, dobra, admin, Akysz, nie troluj.
Jeszcze raz.
Ale masz wielki łeb, Kuki.
No. To tej lasagne.
Aj! Puzon GG! Aj, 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 aj!
Puzon MVP.
A, GG Puzon. Ja też muszę iść pod jaksa swojego.
GG.
On z administracją spowinowacony, bo zobaczcie, jak podobnie wygląda.
Speeda dostaliśmy.
Ta, to ustawione przez adminów.
Ustawione pod tancerki, no.
Ćwiczyłem.
Dobrze poszło.
A ktoś diamentów nie wpłacił, to wpłaćcie diamenty.
Ach. Ja nie wpłaciłem, ale ja idę po diamenta też.
Ja idę po rzeczy też. Teraz płacę, poczekajcie.
Admini, zabierzcie mi jukeboxa za Q i te płytki. Chyba że mam Pixefa zatrzymać, ja bardzo chętnie.
Admini, admini, a może Pepo Shy nagroda za zorganizowanie eventu dla każdego po dwa diamenty?
O nie, dywan!
O!
Po dywanie się nie da?
+1.
Serio?
O, diabeł wziął pierwsze diamenty wtedy.
Ej, to go!
A co, po dywanie się nie da?
Niech admini pomnożą wasze
O nie.
Jak pierwszy? Ja już przekopałem wcześniej, halo.
diamenty razy dwa i dla wszystkich zamiast dla mnie.
Czekaj, Kuki.
To będzie zajebiste.